Omówić temat amatorskie obserwacje astronomiczne. Cel lekcji. Dowiem się, jak i gdzie przeprowadzać obserwacje astronomiczne. Do, e, poznam aplikacje i strony internetowe pomocne podczas obserwacji. E, jeżeli ktoś z Was obserwuje, przeprowadza swoje obserwacje astronomiczne, to najczęściej korzystacie albo z teleskopu, albo jak zaczynacie, można skorzystać z lornetki. I tutaj mm, najlepszą porą oczywiście do obserwacji nieba jest noc. To taka już głęboka noc, gdy większość świateł dookoła jest wyłączona. No niestety światła uliczne zazwyczaj świecą się całą e, noc, więc one dosyć uniemożliwiają podziwianie pełnego blasku nieba. E, I e, z tego też powodu, jeżeli chcielibyście przeprowadzać obserwacje nieba w takich warunkach najlepszych do, do tego, to by trzeba było się udać w jakieś bardzo odludne, odludne miejsce, gdzie jest dosyć daleko od y, cywilizacji i gdzie światła słoneczne z okolicy nie, nie zaburzałyby tych obserwacji. Jeżeli dokonujecie jakiejkolwiek obserwacji, mamy zasady bezpieczeństwa podczas obserwacji astronomicznych. Nigdy nie patrz przez lornetkę ani przez teleskop na słońce. Grozi to utratą wzroku w ciągu ułamka sekundy. Patrzenie na słońce gołym okiem również jest szkodliwe. Uszkadza to receptory w gałce ocznej i może spowodować ślepotę. Jeżeli obserwujemy niebo, to nawet w ciągu dnia widzimy, jak słońce nam wstaje, wschodzi, idzie przez nieboskłon i zachodzi. W nocy w podobny sposób możemy zaobserwować ruch gwiazd. I to wnosi wrażenie, że to słońce się porusza, że to gwiazdy na niebie się poruszają, ale jest wręcz przeciwnie. Tak naprawdę charakterystyka ruchu słońca i gwiazd na niebie, tutaj obserwowany przez nas ruch słońca i gwiazd wynika z obrotu Ziemi wokół własnej osi, który trwa około dwadzieścia cztery godziny. Więc to, co my widzimy jako ruch gwiazd, tak naprawdę to jest konsekwencja tego, że my jesteśmy na Ziemi, która się obraca, więc tak naprawdę przypomina to sytuację osoby, która jest na karuzeli, która obserwując to, co się dzieje na zewnątrz, ma wrażenie, że wszystko dookoła się niej kręci, a tak naprawdę ona się kręci. I w podobny sposób my się kręcimy na powierzchni Ziemi. Można, y, mamy darmowe aplikacje na, dla smartfonów do obserwacji nieba. Popularne i darmowe aplikacje do obserwacji nieba to Skyview Free, y, Night Sky, Star Chart, Star Walk dwa oraz Sky Map. Y, czyli tutaj, jeżeli sobie ściągniemy tę aplikację na komórkę, można wtedy y, sobie porównać to z obrazem nieba i zobaczyć, co dokładnie my widzimy na tym niebie. Możemy również wykorzystać do wirtualnych odwiedzin ciał niebieskich aplikacje Solar Walk dwa oraz NASA. I to są programy, które można, aplikacje, które można odpalić na smartfonie. Mamy również darmowe komputerowe mapy nieba. Komputerową mapą nieba jest darmowy program Stellarium, a program Celesta pozwala zobaczyć niemal dowolne miejsce we wszechświecie. Czyli można również w zaciszu domowym sobie po, podziwiać niebo i jeżeli ktoś planuje jakieś własne, własne obserwacje, to na, po, na podstawie tego programu Stellarium czy któryś z tych programów do e, smartfonów można wytypować te obszary nieba, które można sobie obserwować. Na początek bardzo wdzięcznym obiektem do obserwacji astronomicznych jest Księżyc, który można obserwować i przez teleskop, i przez zwykłą lornetkę, która daje nam pewne przybliżenie, więc można sobie zobaczyć niedostrzegalne dla naszego oka, gołego oka szczegóły. Można też sobie, jeżeli skorzystamy z tych programów do obserwacji nieba, określić, gdzie w danym momencie są widoczne przez nas planety i również wtedy użyć odpowiedniego przyrządu do tego, żeby przyjrzeć się tym planetom czy tym obiektom na niebie bardziej szczegółowo. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia. Tu mamy jeszcze też na co bezu krótkie do tego e, tematu. To by było na tyle.